Co zrobić, żeby dziecko nas słuchało? Masz kłopot z tym, że twoje dziecko cię nie słucha? Wołasz je do stołu? Brak reakcji. Prosisz, żeby odłożyło zabawkę? Ta sama historia. Przyczyną może być tu brak skutecznej komunikacji. Co to właściwie znaczy? Cały sekret polega na zrozumieniu przez dziecko, czego od niego oczekujemy i jakie są wzajemne potrzeby i pragnienia obu stron. Da nam to w efekcie wzajemne zrozumienie i szacunek potrzebny do codziennej relacji i osiągania zamierzonych celów. Teoria przedstawia się następująco, jednak jak to przełożyć na praktykę? Kluczem do budowania zdrowych relacji w rodzinie, a w szczególności na linii rodzic-dziecko, będzie pięć kroków, które przedstawię w tym filmie. Zanim jednak to zrobię, chciałbym prosić Cię, abyś subskrybował, subskrybowała, polubił, polubiła ten film. Jakąkolwiek akcję podejmiesz, algorytmy YouTube'a wyświetlą ten film większej ilości rodziców, a to jest mój cel i do tego dążę. Jeśli szczególnie interesuje Cię jakiś temat, daj znać w komentarzu poniżej, a postaram się przygotować ten materiał w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że już to zrobiłeś, zrobiłaś. Serdecznie Ci za to dziękuję. W czym więc tkwi cały sekret? W tym, że dziecko nie lubi być zaskakiwane. Generalnie nikt nie lubi być zaskakiwany. Wywołuje to w nas poczucie zdenerwowania, czujemy dyskomfort. Każdy inaczej reaguje na tę sytuację. Aby rozpocząć nową czynność, potrzebujemy zazwyczaj chwili do namysłu, ułożenia planu i wdrożenia tego w życie. Dziecko również, informując je o bezzwłocznym zakończeniu zabawy, po prostu się zbuntuje, a to pociągnie za sobą szereg innych niechcianych konsekwencji. Jak w fizyce, każda akcja ma swoją reakcję, a ta prowadzi do oporu. Dlatego poinformuj wpierw swoje dziecko, za ile minut powinno zakończyć daną czynność czy, czy zabawę. Z praktyki wiem, że wystarczy pięć minut i po tym czasie wyegzekwuj swoją prośbę. Bardzo ważne jest, żeby zwracać się do niego jedynie prostymi komunikatami, to znaczy formuły jedynie proste polecenia. Nie powinny być to wypowiedzi złożone czy prośby w formie pytań. Prawidłowym komunikatem będzie tu na przykład: chciałabym, żebyś posprzątał klocki do pudełka, albo chciałabym, żebyś założył buty, kurtkę i tak dalej. Jak słyszysz, na początku zdania zawsze używam czasownika modalnego chciałabym. Przez to łatwiej dziecku zrozumieć, czego konkretnie od niego oczekujemy.
Bardzo ważne jest również zachowanie przy tym kontaktu niewerbalnego. Jeśli chcesz powiedzieć dziecku coś ważnego, kucnij przed nim i postaraj się utrzymać kontakt wzrokowy na poziomie jego oczu. Możesz wykorzystać przy tym również intonację. Ton głosu, jakim się posługujemy, jest równie ważny jak przekazywana treść. W pracy z dzieckiem wykorzystujemy trzy użyteczne rodzaje. Ton rozsądku, dotyczy argumentów, ton aprobaty, czyli pochwały, oraz ton autorytetu, jeśli chodzi o zakazy. Pamiętaj, jeśli twoje dziecko nie jest posłuszne, nie krzycz na nie, tylko użyj wymowniejszego tonu autorytetu. Rodzicu, użyj wymowniejszego tonu autorytetu. Jak ja na przykład teraz. Co istotne, w rozmowie z dzieckiem stosuj jedynie komunikaty typu ja. Mów o swoich uczuciach, jak ty to widzisz i jakie to może mieć konsekwencje dla dziecka. Staraj się unikać sformułowań typu ty jesteś niegrzeczny, ty jesteś niemądry. To dziecku zupełnie nic nie mówi. Są to jakieś abstrakcyjne pojęcia dla niego. Pamiętaj, słowa ranią równie mocno jak czyny. Dlatego nie obrażaj i nie sprawiaj przykrości swojemu dziecku. Jeśli masz problem z tym, że twoje dziecko, szczególnie w wieku przedszkolnym, buntuje się na przykład podczas mycia zębów czy innych czynności higienicznych, świetnym rozwiązaniem będzie pomóc sobie, wykorzystując ulubione zabawki czy pluszaki dziecka i odegranie swego rodzaju scenki rodzajowej lub teatrzyku na potrzeby danej czynności. Dzieci uwielbiają taką aktywność, a Wam będzie łatwiej przekonać je do danej czynności, jeśli ulubiony bohater z bajki czy ukochany miś robią w tym samym czasie to samo, co Twoje dziecko. Podsumowując, jeśli doszłeś do tego momentu, mam nadzieję, że wszystko było jasne i zrozumiałe. Jeśli nie, zachęcam Cię do zostawiania komentarzy poniżej. Jeszcze raz proszę o subskrypcję tego kanału, na pewno nie przegapisz kolejnego filmu, a jeśli masz ochotę, wyślij link z tym filmem do innych rodziców, którzy również chcieliby zapoznać się z danym tematem. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.